Astrid Lindgren, Emil ze Smalandii. W Lönnebergze mieszkał chłopiec, który miał na imię Emil. Był dziki i uparty, nie tak grzeczny jak ty. Chociaż należy przyznać, że robił miłe wrażenie, kiedy się nie awanturował. Miał okrągłe oczy, okrągłą rumianą twarz i jasne kędzierzawe włosy. Wszystko to razem sprawiało, że Emil wyglądał jak prawdziwy aniołek. Ale pozory mylą. Emil miał 5 lat. Był silny jak młody byczek i mieszkał w zagrodzie Katthult we wsi Lönneberga w Smalandii. Miał ulubioną granatową czapkę z czarnym daszkiem, cyklistówkę. Niezbyt ładną. Kupił mu ją kiedyś tatuś, gdy był w mieście. Emil rzecz jasna ucieszył się z czapki, a kiedy wieczorem miał się kłaść spać, powiedział:
Chcę moją cyklistówkę.
Jego mama uważała jednak, że nie powinien brać czapki do łóżka, bo miejsce czapki jest na półce w sieni. Ale Emil krzyknął wtedy tak, że było słychać w całej Lönnebergze.
Chcę moją cyklistówkę!
I przez 3 tygodnie sypiał w czapce. Można i tak, chociaż takie spanie jest raczej niewygodne. Lecz najważniejsze, że Emil zawsze osiągał to, czego chciał. I był w tym skrupulatny. Przede wszystkim zaś jego mama nie osiągała tego, co chciała. Kiedyś mama usiłowała go nakłonić do zjedzenia fasolki szparagowej, ponieważ jarzyny są ogromnie pożywne, ale Emil powiedział:
Nie!
Czy masz zamiar w ogóle nigdy nie jeść jarzyn? Spytała go mama. Ani zieleniny?
Chcę jeść,
odrzekł Emil, ale prawdziwą zieleninę. Po czym wsunął się cicho za choinkę, bo właśnie były święta, i zaczął ją obgryzać. Niebawem jednak zbrzydło mu to zajęcie, ponieważ pokłuł sobie usta. Taki uparty był ten Emil. Chciał rządzić mamą i tatusiem i całą zagrodą Katthult, a najchętniej i całą wsią, na co jednak mieszkańcy Lönnebergi nie chcieli się zgodzić. Szkoda tych Svenssonów z Katthult, że mają takiego urwisa, mówili. Z niego to nie wyrośnie nic dobrego. Tak właśnie mówili mieszkańcy Lönnebergi. No ale gdyby przewidzieli, co wyrośnie z Emila w przyszłości, nikt by się nie odważył gadać w ten sposób. Wystarczyłoby, gdyby przewidzieli tylko jedno, że Emil zostanie przewodniczącym Rady Gminnej, kiedy dorośnie. Pewnie nie wiesz, co to znaczy być przewodniczącym Rady Gminnej. Powiem tylko, że to ktoś najważniejszy w całej wsi.
Teraz jednak trzymajmy się raczej tego, co się zdarzyło, kiedy Emil był mały i mieszkał w zagrodzie Katthult w Lönnebergze w Smalandii. A mieszkał tam razem ze swoim tatusiem Antonem Svenssonem, mamą Almą Svensson i z małą siostrzyczką Idą. W Katthult był także parobek Alfred oraz służąca Lina, bo w czasie, kiedy Emil był mały, istnieli jeszcze parobcy i służący. I nie tylko w Lönnebergze. Parobcy orali, doglądali koni, wołów, zwozili siano, sadzili ziemniaki, dziewczyny zaś doiły krowy, zmywały naczynia, szorowały podłogi i śpiewały dzieciom. Teraz już wiesz, kto mieszkał w zagrodzie Katthult. Tatuś Anton, mama Alma, mała Ida oraz Alfred i Lina. Ponadto 2 konie, para wołów, 8 krów, 3 prosięta, 10 owiec, 15 kur, kogut, pies i kot. No i oczywiście Emil. Katthult była to niewielka, ładna zagroda z pomalowanym na czerwono domem stojącym na wzgórzu wśród jabłoni i bzów. Wokoło ciągnęły się pola, łąki i pastwiska, jezioro i wielki, wielki las. I byłoby w Katthult cicho i spokojnie, gdyby nie Emil. Jemu to tylko psoty w głowie, mówiła Lina. A jak sam nie psoci, to i tak zawsze coś się przez niego stanie. Nigdy w życiu nie widziałam podobnego dzieciaka. Ale mama Emila brała go w obronę. Nie jest z nim tak źle, mówiła. Dzisiaj tylko raz uszczypnął Idę, a potem wylał śmietankę, co miała być do kawy. To wszystko. No i gonił kota dookoła kurnika, to prawda. W każdym razie uważam, że zaczyna być coraz grzeczniejszy i spokojniejszy. Emil nie był złośliwy. Tego w żadnym wypadku nie można powiedzieć. Bardzo lubił i Idę, i kota, ale musiał lekko uszczypnąć Idę, bo inaczej nie dałaby mu przecież swojej kromki chleba z syropem. A kota gonił po przyjacielsku, tylko żeby sprawdzić, czy umie uciekać szybko. Choć oczywiście kot tego nie rozumiał. 7 marca był dniem, kiedy Emil był taki grzeczny, że raz tylko uszczypnął Idę i wylał śmietankę. A teraz usłyszysz o kilku innych dniach z życia Emila, kiedy wydarzyło się o wiele więcej. Czy to dlatego, że miał wtedy tylko psoty w głowie, jak mówiła Lina? Czy też dlatego, że po prostu z nim zawsze się coś działo? Zacznijmy więc. Wtorek, 22 maja, kiedy to Emil wsadził głowę do wazy z rosołem.
Owego dnia w Kathult na obiad był rosół. Lina wlała rosół do wazy w kwiatki. Wszyscy siedzieli wokół kuchennego stołu i zajadali, a zwłaszcza Emil. Lubił zupę i to było słychać. Musisz tak siorbać? Spytała go mama. Inaczej nie wiadomo, że to zupa, odpowiedział Emil. Wszyscy więc jedli, ile kto chciał, aż waza została opróżniona. Pozostał tylko mały, malutki łyczek na dnie. Emil chciał ten łyczek wypić, a jedynym sposobem, aby się do niego dobrać, było wsadzenie głowy do wazy i wysiorbanie owego łyczka. I Emil tak zrobił. Wszyscy doskonale usłyszeli, jak sobie siorbie tam w środku. Potem jednak Emil chciał wyciągnąć głowę i czy to do pomyślenia ani rusz nie mógł. Utknął w niej. Wystraszony zerwał się od stołu i stał z głową w wazie jak w kadzi. Wpadła mu głęboko na oczy i uszy. Emil szarpał się i wrzeszczał. Lina też się przestraszyła. Nasza piękna waza, lamentowała. Nasza piękna waza w kwiatuszki i w co tu teraz nalewać zupę? Bo skoro w wazie tkwił Emil, nie można było nalać w nią zupy. Tyle Lina rozumiała, chociaż na ogół nie rozumiała zbyt wiele. Ale mama Emila myślała raczej o Emilu. Moi drodzy, ale jak my teraz wydostaniemy chłopca? Trzeba będzie wziąć pogrzebacz i rozbić wazę. Czyś ty rozum straciła, kobieto? Powiedział tatuś Emila. Kosztowała przecież 4 korony. Może ja spróbuję? Odezwał się Alfred, który był rosłym i silnym parobkiem. Chwycił wazę za oba ucha i pociągnął w górę z całej siły, ale cóż to pomogło? Emil podniósł się razem z wazą, bo naprawdę mocno w niej tkwił. Wisiał więc i wierzgał nogami, żeby się znowu znaleźć na podłodze. Przestań, zostaw mnie, przestań, mówię ci! Krzyczał. Alfred go postawił, a wszyscy bardzo się zasmucili. Stali wokół Emila i zastanawiali się tatuś Anton, mama Alma, mała siostrzyczka Ida, Alfred i Lina. Nikt jednak nie mógł wpaść na pomysł, jak wydobyć Emila z wazy.
O, popatrzcie, Emil płacze,
powiedziała mała Ida, wskazując na dwie wielkie łzy, które wypłynęły spod wazy. Wcale nie płaczę, zaperzył się Emil. To przecież rosół.
Zuchwały był jak zwykle, ale zbyt wesoło chyba mu nie było z głową w wazie, bo pomyślcie, a jeżeli nigdy się z niej nie wydostanie? Biedny Emil, kiedy w takim razie będzie mógł włożyć swoją cyklistówkę? Mamie Emila okropnie żal było synka. Znów chciała wziąć pogrzebacz, aby rozbić wazę, lecz tatuś Emila zaprotestował. Nigdy w życiu! Ta waza kosztowała 4 korony, to już raczej jedźmy do doktora w Mariannelund. Z pewnością potrafi ją ściągnąć. Bierze tylko 3 korony, w ten sposób zarobimy koronę. Mama Emila uznała, że to dobry pomysł. Nie co dzień przecież można zarobić całą koronę, a pomyśleć tylko, ile przyjemnych rzeczy można by za nią kupić. Może coś dla małej Idy, która musi zostać w domu, podczas gdy Emil pojedzie bryczką. W Katthult zapanował rwetes. Emila należało porządzić, umyć i ubrać w najlepsze ubrania. Nie można go było oczywiście uczesać ani umyć mu uszu, choć to akurat przydałoby się bardzo. Mama Emila starała się co prawda wcisnąć palec pod wazę, żeby choć trochę oczyścić mu uszy, ale omal się to źle nie skończyło, gdyż i jej ręka ugrzęzła w wazie. No i znowu, powiedziała mała Ida, a tatuś rozgniewał się na dobre, chociaż zwykle był łagodny. Nie ma tu jeszcze kogoś, kto chce się wcisnąć w wazę, krzyknął. Jeżeli tak, to proszę bardzo, nie krępujcie się. Wezmę wóz drabiniasty i całe Katthult zawiozę do doktora w Mariannelund. Ale mama Emila szarpnęła mocno rękę i wydobyła palec. Nie będziesz musiał myć sobie uszu, synku, stwierdziła, dmuchając na palec. Wtedy tuż pod brzegiem wazy ukazał się pełen zadowolenia uśmiech i Emil powiedział radośnie. Pierwszy prawdziwy pożytek, jaki mam z tej wazy. Po chwili Alfred zajechał przed ganek i Emil wyszedł, aby wsiąść do bryczki. Był tak wytworny w swym niedzielnym ubraniu w prążki, w czarnych trzewikach zapinanych na guziczki i w wazie. No tak, być może waza wyglądała trochę niezwykle, chociaż była bardzo ładna, w kwiatki i właściwie robiła wrażenie czegoś w rodzaju nowomodnego letniego kapelusza. Jedno tylko można było mieć zastrzeżenie, że kapelusz nieco za głęboko zachodził Emilowi na oczy. I tak ruszono do Mariannelund.
Tylko uważaj na Idę, kiedy nas nie będzie, zawołała mama Emila do Liny. Mama siedziała na koźle obok tatusia Emila. Z tyłu usadowił się Emil z głową w wazie. Tuż obok leżała jego cyklistówka. Musiał przecież mieć coś na głowie także w drodze powrotnej. Pomyśl, jak dobrze, że o tym pamiętał. A co mam zrobić na kolację? Krzyknęła Lina, kiedy bryczka ruszyła w drogę. Zrób co chcesz, odpowiedziała mama Emila. Nie mam teraz do tego głowy. To ugotuję rosołu, zawołała w odpowiedzi Lina, ale w tej samej chwili spostrzegła, że coś kwiecistego znika za zakrętem i przypomniała sobie, jak się sprawy mają, więc z pewnym smutkiem zwróciła się do Alfreda i małej Idy. No, dzisiaj na kolację to będziemy mieli chleb razowy z boczkiem. Emil już kilka razy jeździł do Mariannelund. Lubił siedzieć wysoko na koźle i patrzeć na wijącą się drogę i na mijane zagrody, i na dzieci, które mieszkały w tych zagrodach, i na psy szczekające przy furtkach, i konie, i krowy, które pasły się na łąkach. Teraz jednak nie było mu zbyt wesoło. Siedział z wazą mocno wciśniętą na oczy i widział jedynie kawałek swoich trzewików zapinanych na guziczki. Tyle tylko mógł dostrzec w wąskiej szparce pod brzegiem wazy. Przez całą drogę musiał pytać tatusia.
Gdzie teraz jesteśmy? Minęliśmy już miejsce naleśnikowe? A do prosiaczkowego miejsca jeszcze daleko?
Emil bowiem nadał swoje własne nazwy wszystkim zagrodom leżącym wzdłuż drogi. Miejsce naleśnikowe nazywało się tak dlatego, że kiedyś przy furtce, właśnie gdy Emil przejeżdżał, stało dwoje grubych dzieciaków i zajadało naleśniki. A prosiaczkowe miejsce wzięło nazwę od śmiesznego różowego prosięcia, które Emil czasem drapał po grzbiecie. Teraz jednak Emil siedział ponury i spoglądał na własne trzewiczki. Ani naleśników, ani prosięcia nie mógł zobaczyć, więc nic dziwnego, że się naprzykrzał.
Gdzie teraz jesteśmy?
Kiedy do tego Mariannelund przyjedziemy? Gdy Emil w wazie wszedł do poczekalni doktora, było tam pełno ludzi. I wszystkim od razu zrobiło się ogromnie żal Emila. Rozumieli, że przytrafiło mu się nieszczęście. Jedynie pewien złośliwy staruszek pękał ze śmiechu, jakby było coś zabawnego w tym, że ktoś utkwił głową w wazie.
<laughs> O, zaśmiał się staruszek. Uszy ci marzną, chłopcze? Nie, odparł Emil. Nie, to po co więc masz na sobie to naczynie? Spytał staruszek. Bo inaczej to by mi uszy marzły, odrzekł Emil. On też był, chociaż mały, potrafił być naprawdę dowcipny. Potem Emil wszedł do doktora, a doktor się z niego nie śmiał, tylko powiedział: Dzień dobry, a co tam robisz w środku? Emil nie mógł zobaczyć doktora, ale przecież musiał się z nim przywitać. Ukłonił się więc tak głęboko, jak tylko potrafił, mimo że miał na głowie wazę. Rozległ się brzdęk i przepołowione naczynie gruchnęło na ziemię. A to dlatego, że Emil bardzo mocno stuknął głową o biurko doktora. Już po 4 koronach, powiedział cicho tatuś Emila do jego mamy, ale doktor to usłyszał. I tak zarobiliście koronę, rzekł. Zwykle biorę 5 koron za wyjęcie takiego chłopaczka z wazy, no ale on sam to załatwił. Tatuś Emila ucieszył się. Wdzięczny był synkowi, że rozbił wazę i zarobił koronę. Szybko zabrał stłuczoną wazę, skinął na Emila i mamę i pożegnał doktora. Kiedy znaleźli się na ulicy, mama Emila powiedziała: Pomyślcie znów, zarobiliśmy koronę. Co za nią kupimy? Nic kupować nie będziemy, odrzekł tatuś Emila. Zaoszczędzimy ją. Emilowi się jednak słusznie należy 5 eure, żeby mógł je w domu włożyć do swojej skarbonki. Od razu wyjął monetę z portmonetki i wręczył ją synkowi. Zgadnijcie, czy Emil się ucieszył? I znowu ruszyli w drogę do domu do Lönnebergi. Emil siedział na tylnym siedzeniu, okropnie uradowany, z pieniążkiem w garści i w swojej cyklistówce na głowie i patrzył na wszystkie dzieci, psy, konie, krowy i prosięta, które mijali. A gdyby Emil był zwyczajnym chłopcem, to najprawdopodobniej nic więcej już by się nie wydarzyło tego dnia. Ale Emil nie był zwykłym chłopcem i zgadnij, co zrobił. Ni stąd, ni zowąd wpakował sobie pieniążek do ust i właśnie kiedy mijano prosiakowe miejsce, z tylnego siedzenia rozległ się cichy bulgot. To Emil połknął 5 eure.
Oj,
zawołał, jak to prędko poszło! Mama Emila od nowa zaczęła lamentować. Och, jak my teraz wydostaniemy z niego te 5 eure? Trzeba wracać do doktora. No to tylko potrafisz wyliczyć, powiedział tatuś Emila. Mamy zapłacić doktorowi 5 koron, żeby odzyskać 5 eure? Spytał. Ile ty miałaś z rachunków, kiedy chodziłaś do szkoły?
Emil odniósł się do całej sprawy ze spokojem. Poklepał się po brzuchu i powiedział:
Mogę być skarbonką sam dla siebie i trzymać swoje 5 öre w brzuchu zamiast w domowej skarbonce, bo z niej też nic wyjąć nie można. Próbowałem nożem kuchennym, więc wiem.
Lecz mama Emila nie ustępowała. Chciała wraz z Emilem do doktora. Nic nie mówiłam, kiedy połknął wszystkie guziki od spodni, przypomniała tatusiowi Emila. Ale pieniążek jest bardziej niestrawny i wierz mi, że to się może źle skończyć. Tak dalece udało jej się nastraszyć tatusia Emila, że zawrócił konia i pojechał z powrotem do Mariannelund. Bo tatuś Emila też się bał o swojego synka. Naprawdę. Wpadli zdyszani do doktora. Zapomnieliście czegoś? Spytał doktor. Nie, tylko Emil zjadł pięcioorywkę, wyjaśnił tatuś Emila. Więc może pan doktor zechce zoperować go trochę, tak za jakieś 4 korony. 5 öre też proszę zatrzymać. Ale Emil schwycił swego tatę za połę płaszcza.
Nawet nie próbuj, to moja pięcioorywka.
Doktor nie zamierzał jednak zabierać Emilowi jego 5 öre i powiedział, że operacja jest niepotrzebna. Moneta i tak się znajdzie za parę dni. Możesz sobie zjeść z 5 maślanych bułeczek, dodał na koniec. Pieniążek będzie mieć towarzystwo i nie pokaleczy ci żołądka. To był niezwykły doktor. Nie wziął też zapłaty. Tatuś Emila był tak zadowolony, że aż promieniał, gdy znów znalazł się na ulicy wraz z Emilem i jego mamą. Mama Emila chciała natychmiast pójść do piekarni domowej pani Anderson, żeby kupić Emilowi 5 maślanych bułeczek. Mowy nie ma, oświadczył tatuś Emila. Przecież mamy bułeczki w domu. Emil zastanawiał się przez chwilę, a że umiał wyliczyć to i owo i był głodny, powiedział.
Mam ukryte 5 öre i gdybym tylko mógł je wydostać, sam bym sobie kupił bułeczki.
Zastanawiał się jeszcze chwilę, po czym spytał.
Czy nie mógłbyś mi, tato, pożyczyć 5 öre na kilka dni? Zwrócę je, to pewne, jak 2 razy 2 4.
Wtedy tatuś Emila poddał się i wszyscy troje poszli do piekarni domowej panien Anderson i kupili 5 bułeczek dla Emila. Bardzo dobrych bułeczek, okrągłych, rumianych i posypanych cukrem. Emil zjadł je w mgnieniu oka.
To najlepsze lekarstwo, jakie dostałem w życiu,
powiedział. A jego tatuś tak się nagle rozochocił, że nie bardzo zdając sobie sprawę z tego, co robi, oświadczył. Zyskaliśmy dziś jednak wiele. I bez wahania kupił 5 długich, pasiastych cukierków dla Idy, która została w domu. Zauważ, że wszystko to działo się w tym czasie, gdy dzieci nie bardzo dbały o swoje zęby. Takie były nieroztropne i głupiutkie.
Dziś jednak dzieci w Löneberdze nie jedzą cukierków, ale mają za to zdrowe zęby. Potem wrócili do Katthult. Tatuś Emila ledwie przestąpił próg, jeszcze w płaszczu i w kapeluszu skleił wazę. Nie była to zbyt wielka sztuka. Waza rozleciała się tylko na dwie części. Lina tak się ucieszyła, że aż podskoczyła i zawołała do Alfreda, który właśnie wyprzęgł konia. Teraz znów będziemy mieli rosół w Katthult. Ona w to wierzyła, ta Lina. Musiała widocznie zapomnieć, jaki jest Emil. Tego wieczoru Emil niezwykle długo bawił się z małą Idą. Na pastwisku wybudował jej domek między kamieniami. Domek był ładny i podobał się Idze. Emil szczypiał ją nie za mocno i za każdym razem, kiedy chciał, żeby mu oddała różowy, pasiasty cukierek. A kiedy zaczęło się ściemniać, Emil i mała Ida postanowili wrócić do domu i położyć się spać. Weszli do kuchni, aby zobaczyć, czy jest tam ich mama. Mamy nie było. W ogóle nie było tam nikogo, tylko waza do zupy. Stała na stole sklejona i piękna. Emil i mała Ida przystanęli, żeby przyjrzeć się tej niezwykłej wazie, która przez cały dzień nieźle się napodróżowała.
Pomyśleć tylko, że była aż w Mariannelund,
westchnęła mała Ida i dodała.
Jak tyś to zrobił, Emil, że ci głowa weszła w wazę?
Żadna sztuka, odrzekł Emil. Zrobiłem to tak. Patrz. I w tym momencie do kuchni weszła mama i co pierwsze rzuciło jej się w oczy? Emil. Stał z głową w wazie i usiłował się z niej wydostać. Mała Ida krzyczała i Emil też krzyczał, tkwił bowiem w wazie równie mocno jak poprzednio. Wówczas mama Emila wzięła pogrzebacz i grzmotnęła nim w wazę, aż się rozległo w całej Löneberdze. Trzask! I waza rozpadła się na 1000 kawałków, a skorupy opadały na Emila jak deszcz. Tatuś Emila był właśnie w owczarni, ale usłyszał hałas i przybiegł pędem do domu. Stanął w progu kuchni. Stał tam w milczeniu i patrzył na Emila, na skorupy i na pogrzebacz, który mama Emila trzymała w ręku. Nie powiedział ani słowa. Odwrócił się tylko i poszedł z powrotem do owczarni. 2 dni później otrzymał od Emila 5 öre, co stanowiło jednak pewną pociechę. Tak, teraz już wiesz mniej więcej, jaki był Emil. Ta historia z wazą wydarzyła się we wtorek 22 maja, lecz może zainteresuje cię także niedziela 10 czerwca, kiedy to Emil wciągnął na maszt małą Idę.